Cześć, tu ThrashingMad, witam i zapraszam na kolejny odcinek Mega Kampanii. W ostatnim odcinku nasz władca Siemowit zdołał odeprzeć atak Wielkomorawian, którzy starali się odzyskać swe dawne ziemie. Zniweczył także spisek jednego ze swych wasali, Wańka z Kujaw, który został w odpowiedzi pochwycony i stracony. Zdołał także cudem uniknąć próby zamachu na jego życie. W wyniku dwóch wojen odebrał Lędzianom ziemię na Małopolsce i ostatecznie zdołał on pochwycić spiskującą przeciwko niemu siostrę Wojsławę i dokonał na niej egzekucji. No i tego typu styl rządzenia spowodował, że otrzymał on przydomek okrutny. Okej, także wracamy do rozgrywki. No i egzekucja, której Siemowit ostatnio dokonał na swej siostrze Wojsławie, spowodowała, że zyskał on cechę bratobójca, co dość mocno odbiło się na jego możliwościach dyplomatycznych. To zaś w rezultacie bardzo mocno obniżyło nasze relacje z wasalami, którzy uważają w tej chwili Siemowita za tyrana. Dlatego też, aby poprawić te nadszarpnięte relacje, zorganizujemy festiwal ku czci słowiańskiego boga płodności Jaryło. Tak więc rozesłaliśmy w tej chwili wszystkim naszym wasalom zaproszenia i Siemowit będzie starał się, aby tegoroczny festiwal był specjalny i zapamiętany przez lata zarówno przez bogów, jak i ludzi. Słowo przeciwko słowu. No, mamy tu konflikt między naszym dworzaninem a zwykłym chłopem. No bo krowa, której właścicielem jest dworzanin, dokonała szkód w zagrodzie farmera. I możemy tu stanąć po stronie naszego dworzanina i uznać, że chłop zapewne kłamie, bądź też domagać się, aby dworzanin dokonał rekompensaty za wyrządzone szkody. No cóż, nasz władca jest człowiekiem sprawiedliwym, a więc opcja numer 2. No i wygląda na to, że siła perswazji Siemowita była na tyle silna, że nasz dworzanin Domawój zgodził się z nami i z radością wypłacił odszkodowanie. Okej, wszyscy wasale już przybyli, czas więc rozpocząć celebrację Jaryła i nadejścia wiosny. Zgodnie z tradycją jeden z naszych wasali zostanie wybrany, aby dokonać dookoła parady, będąc reprezentacją samego Jaryło. I któż miałby to być?
Zdecydowano, że będzie to jeden z naszych pomniejszych wasali, niejaki kapłan Wielisław. Został on ubrany w najmodniejszy ubiór, do którego zostały przyszyte niezliczone maleńkie dzwoneczki. Dzierżąc w ręku młot symbolizujący piorun, Wielisław paraduje dookoła, śpiewając i tańcząc, za nim zaś ciągnie się bardzo głośny i wiwatujący tłum. Ach, no cóż, liczyłem na to, że wybrany zostanie jeden z naszych bardziej znaczących wasali i tym samym poprawimy nasze relacje, no ale trudno. Niech żyje Jaryło, syn Peruna. Uroczystości na zewnątrz dobiegły końca i w tej chwili Siemowit i jego wasale przygotowują się do wielkiej uczty, którą przygotowała już służba. Tak więc napijmy się razem. Podczas gdy Siemowit rozmawia z jednym z gości, przerywają mu głośne, pełne pasji krzyki dobiegające z przeciwległego krańca hali. Tam zaś, w pełnym widoku, kasztelan Jarosław zabawia się z jedną ze służebnych dziewek. Obydwoje są kompletnie nadzy i dopiero gdy wszyscy, będąc w szoku, ucichli, zorientowali się oni, gdzie się znajdują. No i wygląda na to, że ten chutliwy, pomniejszy wasal chyba niezbyt dobrze zapamięta tegoroczne uroczystości. Okej, tak więc po tym incydencie uczta trwa w najlepsze. Jednak w pewnym momencie kawałki jedzenia i poobgryzane kości zaczynają fruwać po całym pomieszczeniu, rzucane przez wodza Dolnego Śląska Witosza, który łapczywie opycha się wszelkimi delikatesami znajdującymi się na stole. Jednak w pewnym momencie jego twarz przybrała dziwnie zielonkawy odcień, po czym rusza on jak najszybciej w kierunku wyjścia. Jednak nie udało mu się i zmuszony on był zwrócić zawartość swego żołądka na jednego z naszych gości, starszego wioski Kresimira. No tak więc wódz Dolnego Śląska Witosz chyba także dobrze nie zapamięta tegorocznego święta. Ale na tym koniec już dziwnych incydentów. Uczta i obrzędy zostały zakończone i nasi wasale powracają do domu. No i dzięki Bogu większość z nich uważa, że tegoroczny festiwal był jak najbardziej udany i warty ich podróży. Tak więc świetnie, poprawiliśmy nasze relacje z wszystkimi niemal wasalami. Zmarł kapłan Snowit, nasz główny dyplomata. Tak więc wybierzmy kogoś innego na to stanowisko i wygląda na to, że najlepszym kandydatem jest Gościmir, wysoki wódz Mazowsza. Tak więc no de facto z powrotem przyjmujemy go do rady, z tym, że tym razem na innym stanowisku.
I wysyłamy go na Dolny Śląsk, aby poprawił nasze relacje z tamtejszym wodzem Witoszem, który, no jak pamiętacie, niezbyt dobrze zapamiętał zorganizowaną przez nas ucztę. No i wkrótce potem mamy już pierwsze efekty pracy Gościmira, który podreperował nieco nasze relacje z tym śląskim wasalem. Mamy już dość sporo złota, tak więc wybudujmy plac ćwiczeń dla naszych lekko zbrojnych wojów, dzięki czemu zyskamy sporo lekkiej piechoty i nieco łuczników. A poza tym wznoszę też dużo wyższą palisadę w Poznaniu, a także w Kaliszu. Na tronie państwa wielkomorawskiego zasiadł nowy władca Rościsław II, tak więc nie obowiązuje już rozejm między naszymi państwami. Dlatego też wypowiadam wojnę, w wyniku której będę starał się podbić Górny Śląsk, który prawowicie należy do Polski. Zwołuję nasze wojska i wysyłam je bezpośrednio do Opola, aby spróbowali zniszczyć jak największą część armii wroga, nim ta zdoła się zebrać w jednym miejscu. Okej, mamy zwycięstwo, tak więc kontynuuję atak, ruszając dalej na południe w głąb Moraw. A nasz przyjaciel i wasal, a więc wódz Sącza Mieszko, zapewnia nas o swojej lojalności i o tym, że będzie nas do końca wspomagał w wysiłkach wojennych. No świetnie. Mamy kolejne zwycięstwo. No niestety zmarł nasz mistrz szpiegów, który doskonale spisywał się na swoim stanowisku. Tak więc musimy wybrać kogoś innego. I wygląda na to, że Kenna idealnie nadaje się na naszego nowego specjalistę od intryg. A fakt, że jest ona żoną naszego władcy, jest dodatkowym argumentem, ponieważ będzie ona wobec niego lojalna. Okej, armia wielkomorawska już została bardzo mocno osłabiona, dlatego też dzielę naszą armię na dwie części. Jedna będzie oblegała Górny Śląsk, a druga zajmie się tropieniem i niszczeniem resztek sił wroga. No i niestety podczas jednej z bitew nasz władca Siemowit został okaleczony przez groźnego przeciwnika. I niestety odbije się to na jego zdrowiu i umiejętnościach wojskowych. No powiedzmy, że został raniony w rękę i częściowo stracił w niej władzę. No niedobrze, niedobrze. A tymczasem nasza oblegająca Górny Śląsk armia została zaatakowana przez sojuszników Wielkomorawian, a więc wojska księstwa Benewentu. Ale dzięki defensywnej pozycji na wzgórzach i nadchodzącym z Opola posiłkom odparliśmy ten atak.
No i po zdobyciu Wrocławia władca Wielkich Moraw przystaje na nasze warunki. Tak więc mamy kolejne zwycięstwo, ale niestety okupione tym, że nasz władca został okaleczony podczas jednej z bitew. Niestety słowiańska ludność zamieszkująca na Górnym Śląsku została nawrócona na chrześcijaństwo przez Wielkomorawian. Dlatego też wysyłam tutaj naszego wróżbitę, aby spróbował z powrotem nawrócić tutejszą ludność na nasze starożytne wierzenia. Wygląda na to, że mamy nieco zbyt dużą domenę, aby móc nią efektywnie zarządzać. Dlatego też będziemy musieli raz jeszcze oddelegować część władzy naszym wasalom. I nadamy tytuł wysokiego wodza całej Małopolski naszemu wiernemu przyjacielowi, a więc Mieszkowi. I tym samym stał się on najpotężniejszym spośród naszych wasali. No i proszę, na południu doszło do buntu wasala Wielkomorawian, księcia Wawrzyńca I, który stara się uzyskać niepodległość. Tak więc państwo to jest coraz to mniejszym dla nas zagrożeniem. Okej, czas teraz zająć się wychowaniem małoletniej Danuty, córki i następczyni Siemowita. I to właśnie on osobiście wychowa swoją córkę. Mamy już dość sporo złota, a więc wybudujmy koszary dla naszych tarczowników, dzięki czemu będziemy mieli dużo więcej ciężkiej piechoty. Poza tym wzmacniam palisadę także dookoła Lubusza. A na wschodzie, jak widzicie, państwo Lędzian uległo całkowitej dezintegracji. I w tej chwili te ziemie kontrolowane są przez pomniejszych ruskich władyków. Okej, Gościmir już chyba wystarczająco poprawił nasze relacje z Witoszem z Dolnego Śląska. Tak więc wysyłam go na Kujawy, aby poprawił nasze relacje z małoletnim wysokim wodzem Wielisławem. Ach, wygląda na to, że Kenna i jej ludzie wykryli skrytobójczy spisek. I to spisek naszego przyjaciela, a więc wysokiego wodza Małopolski Mieszka. I moglibyśmy go w tej chwili uwięzić, aby temu zapobiec. Ach, no zobaczmy, czego nasz przyjaciel chce dokonać. I wygląda na to, że chce on zamordować jednego ze swych pomniejszych wasali. Ach, także no mamy trudny wybór. Z jednej strony jest to nasz wierny przyjaciel i sojusznik. Z drugiej jednak strony poczucie sprawiedliwości Siemowita nie pozwala mu na to, aby przejść do porządku dziennego nad próbą skrytobójczego morderstwa.
Ale ostatecznie poczucie sprawiedliwości zwycięża i Siemowit z ciężkim sercem decyduje się uwięzić Mieszka. Udało się tego dokonać, ale pomimo tego faktu, jak widzicie, relacje Siemowita i Mieszka znacząco nie ucierpiały. Tak więc myślę, że za jakiś czas go wypuścimy. A Gościmir, który, no, jak widzicie, już się starzeje, skończył właśnie 50 lat, poprawił nasze relacje z Wiesławem z Kujaw. No także świetnie, niech kontynuują swoją pracę. A jak widzicie, Wiesław skończył już 16 lat i przejął samodzielne rządy na swoich ziemiach. Okej, wygląda na to, że wasal, którego nasz przyjaciel chciał zamordować, zmarł z przyczyn naturalnych. Okej, tak więc uznajmy, że Mieszko odbył już wystarczająco długą karę i wypuśćmy go na wolność. Siemowit obawia się, że jego córka Danuta jest zbyt cyniczna jak na jej wiek. No cóż, Siemowit odebrał edukację religijną, co prawda nie był dobrym uczniem, ale mimo to jest on człowiekiem wierzącym, dlatego też wybieramy opcję numer 2. O, no proszę, nasz przyjaciel Mieszko wykazuje inicjatywę, ponieważ zaatakował on buntującego się księcia śląskiego i próbuje w tej chwili podbić Cieszyn. No, zobaczymy, co z tego wyniknie. Nasz sokolnik raz jeszcze oczekuje na inspekcję Siemowita, ponieważ otrzymał on nowego ptaka. Wygląda na to, że jest to dar od naszego przyjaciela Mieszka, a więc niech ruszy z tym ptakiem na polowanie. Możemy raz jeszcze rozwinąć naszą technologię i niechaj będzie to infrastruktura zamkowa. Ok, możemy coś wybudować w Gnieźnie i niech będzie to strzelnica dla naszych łuczników. A nasz wasal i przyjaciel Mieszko, jak widzicie, zdobył Cieszyn i w tej chwili oblega pozostałe grody w tej prowincji. Nawet najmniejszy pająk powoduje, że Danuta piszczy i biega szukając ukrycia. No i fakt ten niepokoi Siemowita. No i mamy tu do wyboru. Pająki? Też ich nie znoszę. Możemy też postarać się wytłumaczyć, że pewne rodzaje strachu są jak najbardziej w porządku, ale są granice. Albo też możemy spróbować jej wpoić, że strach zabija umysł. Nasz władca jest człowiekiem odważnym, tak więc opcja numer 3. Ale nie miało to większego wpływu na charakter jego córki.
No i mamy kolejny konflikt między zwykłym poddanym a naszym dworzaninem. A tym razem chodzi o Abdula Gafura, czyli naszego eunucha i bardzo utalentowanego wojewodę. No ale cóż, nasz władca nikogo specjalnie nie traktuje i sprawiedliwości musi stać się zadość. Tak więc nasz dworzanin musi dokonać rekompensaty za wyrządzone szkody. No jednak Abdul Gafur nie przyjął naszego wytłumaczenia i nasze relacje nieco się popsuły. No i proszę, Mieszko dokonał tego i zdołał podbić ziemię cieszyńską. No i ziemia ta nie należy bezpośrednio do naszego władcy, lecz właśnie do wysokiego wodza Małopolski Mieszka. Ta prowincja także została nawrócona na chrześcijaństwo przez Wielkomorawian. I teraz do naszego wasala będzie należało to, aby z powrotem przywrócił tutaj słowiańską wiarę. No i wkrótce on tego dokonał. Jak widzicie, większość populacji odrzuciła chrześcijaństwo i powróciła do dawnych wierzeń. No i w tej chwili Mieszko jest najpotężniejszym spośród naszych wasali, ponieważ posiada on aż 4 prowincje, w tym bardzo bogatą ziemię krakowską. Ale myślę, że nie mamy się czego obawiać, bo jest on w końcu osobistym przyjacielem Siemowita. Dzięki podbojowi Cieszyna możemy w tej chwili utworzyć nowy tytuł, a jest nim tytuł Wysokiego Wodza całego Śląska. Siemowit właśnie dokonywał inspekcji w najwyższej wieży Grodu Gnieźnieńskiego, kiedy nagle w znajdującym się 50 metrów powyżej ziemi oknie pojawiła się głowa Danuty. O i co nasz władca ma począć z tym ciekawskim dzieciakiem? No, możemy uznać, że ciekawość przecież jeszcze nikogo nie zabiła i puścić to płazem. Możemy też dać jej lekcję. Albo też możemy stanowczo zakazać jej wspinania się na wieżę. No cóż, z jednej strony Siemowit jest człowiekiem gniewnym i mógłby tutaj dość ostro zareagować na to, że jego córka naraża się na niebezpieczeństwo, ale z drugiej strony jest też człowiekiem odważnym. Dlatego też wybierzemy opcję numer 1. No i ponieważ nie spotkała jej żadna kara, w wyniku tego epizodu Danuta zyskała cechę charakteru szczera. No proszę, mamy ciekawe wydarzenie. Po latach dokładnego planowania i zbierania środków Witosz Lechowicz, który znalazł schronienie na dworze naszego wasala i wodza Dolnego Śląska, zebrał sporą armię wygnańców, najemników i pełnych nadziei ludzi. I zamierza on ubiegać się o swoje roszczenia na drodze siłowej.
No tak więc mamy tu bardzo ciekawą sytuację. To jest ostatni potomek Lechowiczów, którzy rządzili plemieniem Lędzian i maszeruje on w tej chwili w celu zdobycia Kijowa. No ciekawe, co z tego wyniknie. No my jednak nie będziemy się bezpośrednio wikłać w ten konflikt. Znowu możemy zainwestować w technologię i tym razem niech będzie to raz jeszcze kawaleria. No i proszę, Siemowitowi sprzyja los. Jego żona Kenna znów jest w ciąży. Oby tym razem był to syn. Nasz rozejm z Morawianami właśnie wygasł. Tak więc upomnijmy się o ostatnią prowincję Śląska, która jest zarazem ostatnią prowincją na drodze do całkowitego zjednoczenia Polski. I wypowiadamy wojnę o Opole. Serce Siemowita zamarło, gdy zobaczył on Danutę, gdy ta wychodzi z lochów, pokryta w brudzie i z zakrwawionym nożem w ręku. Co ona mogła tam robić? No i reakcja Siemowita też jest dość interesująca. Nauczę Danutę jakichś ciekawych umiejętności. Wygląda na to, że nasz władca jest zadowolony z tego, że jego córka ma jakieś okrutne skłonności, podobnie jak i on. Ale chyba jednak okrutna natura Siemowita nie zainteresowała Danuty, a wręcz odwrotnie, wystraszyła ją. I zyskuje ona cechę charakteru tchórz. Opole zdobyte, tak więc spróbujmy przechwycić i zniszczyć oblegającą Cieszyn armię wroga. No i w końcu naszemu władcy narodził się syn, któremu dał na imię Masław. Tak więc w tej chwili to właśnie on jest jego bezpośrednim następcą. Tym samym spełnił on swą ambicję, aby mieć syna, tak więc wybierzmy dla niego kolejną ambicję i niech będzie to poprawa umiejętności dyplomatycznych, które są w tej chwili na fatalnie niskim poziomie. Okej, dochodzi do bitwy pod Tarnowem i siły Wielkomorawian zostały decydująco pobite. No i po kolejnej zwycięskiej bitwie nasz przeciwnik godzi się na nasze warunki. I tym samym zjednoczyliśmy wszystkie ziemie de jure należące do Polski. Okej, to tyle w tym odcinku. Dzięki za oglądanie i zapraszam na kolejny, w którym przyjrzymy się, jak potoczyła się historia w innych zakątkach świata.